Witajcie kochani, po dłuższej przerwie. To pierwsze wideo w 2015, które nagrywam. Jest 27 lutego 2015 roku i godzina 1:11, 13:11 czasu Kalifornia. O, i tak w sumie nie wiem, czy <clears throat> w ogóle zapostuję to wideo, ale dużo rzeczy się ostatnio wydarzyło i tak chciałbym się podzielić jedną rzeczą, która jakby zainspirowała mnie do nagrania tego wideo, rozmowy, która się odbyła wczoraj. <clears throat> Ale zanim powiem dokładnie, o co chodzi, to chciałbym uprzedzić na początku, że będzie to trochę inne wideo niż te, które nagrywałem do tej pory. Te osoby, które być może miały okazję przeczytać jakiś mój artykuł, czy cytat, czy wideo obejrzeć, na pewno <laughs> zwrócą uwagę, że to, co nagrywam teraz, będzie trochę inne. Krótko mówiąc, wcześniej nagrywałem dużo pozytywnych wideo, takich, które mówiły o radości, miłości i tak dalej, i tak dalej, pozytywnych wibracjach. Tym razem chciałbym porozmawiać o drugiej stronie medalu, czyli tych może nieprzyjemnych rzeczach, które gdzieś są w naszych życiach, które też są <laughs> częścią życia tak naprawdę. I tak chciałbym się przez chwilę zanurzyć. Od razu powiem, że jeżeli ktoś czuje, że może za bardzo intensywne to wideo jest, to zachęcam, aby wyłączyć w każdej chwili, jeżeli nie czujecie, i wrócić do tego później, albo po prostu odpuścić oglądanie. Ale skoro oglądasz to wideo, to znaczy, że je zapostowałem i coś, czymś chciałem się podzielić. Okej, do sedna. Wczoraj miałem rozmowę z moim znajomym Amerykaninem. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie mieszkam w Polsce już od wielu lat, mieszkam w Stanach, w Kalifornii. I rozmawiałem z tym znajomym, który ma pochodzenie polskie, ale nie mówi po polsku. I tak przybliżyłem mu trochę historię Polski i Powiedziałem o zaborach, powiedziałem o wojnach, powiedziałem o wpływach różnych państw i jak przez lata byliśmy w pewnym sensie takim chłopcem do bicia i musieliśmy się bronić to z prawej, to z lewej przed różnymi krajami, państwami i wpływami. I tak rozmawiając i dzieląc się z nim tymi historycznymi wydarzeniami, też zdałem sobie sprawę, jak te wszystkie wydarzenia wpływają na nas. Jak wpływają na naszą świadomość. Jak nasza historia wpływa na poczucie własnej wartości. Jak jesteśmy, w cudzysłowie, programowani od dziecka negatywnymi rzeczami, które się wydarzyły. I co to oznacza być Polakiem czy Polką? I co to znaczy być patriotą? I co to znaczy być z danego państwa? I również rzeczy, które gdzieś tam doświadczyłem, i może nazwijmy to po imieniu, jakby taką wpajaną trochę nienawiść do innych krajów, do innych, czy do oprawców, w cudzysłowie, którzy gdzieś tam coś tam zrobili jako Polakom w przeszłości. I te wszystkie takie ciężkie <laughs> wydarzenia, które przez setki lat się odbywały i nasi przodkowie, pradziadkowie, praprapradziadkowie jeszcze wcześniej przeżyli i jak to ma wpływ na nasze samopoczucie dzisiaj w obecnych czasach, w XXI wieku, w 2015 roku. Wow, ciężkie energie. Ale jest to wszystko gdzieś czasem w naszej podświadomości, że nie zdajemy sobie sprawy. I powiem szczerze, że ta rozmowa wczoraj jakby dużo mi pokazała, jak obserwując siebie i otoczenie, czy ludzi też na obczyźnie, czy podróżując w różnych krajach, jak inne nacje reagują na podobne rzeczy i jak reagujemy my, Polacy. No jest to ciekawe, jest to ciekawe. Żeby być bardziej konkretnym, powiem o takich cechach, czy gdzieś moich obserwacjach, które gdzieś też widziałem u siebie, takich cechach jak gdzieś zawiść, jak złość, jak obwinianie, jak gdzieś w pewnym sensie nienawiść, jak jak jakie kombinowanie, jak nieufność, jak zazdrość, jak tego typu wibracje, które gdzieś na pewno są w każdym człowieku i w każdej nacji, ale gdzieś u nas przez tą historię, gdzie z jednej strony gdzieś musieliśmy się ciągle bronić, że ktoś nas chciał, że tak powiem, wymazać z mapy i tak naprawdę się udało też przez wiele lat. A jak to wszystko wpływa na naszą podświadomość. A co jest jakby takim kropką nad i i takim czymś, co jakby dokręca tą śrubkę w kółko, to jest to, czego się uczymy w szkołach. Czyli cała historia na temat tego, kim jesteśmy, że niby kim jesteśmy, bo urodziliśmy się w tym kraju, a nie w innym. I jak ta historia, którą jesteśmy bombardowani od dziecka, poprzez lektury, poprzez przedmioty jak język polski, jak historia, poprzez filmy, poprzez nawet muzykę, którą możemy słuchać i teksty utworów. Jak tak spojrzymy z szerszej perspektywy, dużo jest takiej ciężkiej energii w tym wszystkim. Dużo jest takiego, jak to powiedzieć, nie ma tam radości, może w ten sposób. Jest dużo dramatu, jest dużo cierpienia, jest dużo jakiegoś tam obwiniania. A <laughs> jeżeli dotarłeś czy dotarłaś do tego punktu, to od razu chcę powiedzieć, że dalsza część, późniejszej części wideo będzie też pozytywnie, także nie wszystko będzie takie może ciężkie. Ale jeszcze przez chwilę chciałem się zanurzyć w tych energiach, <clears throat> które gdzieś, z którymi wyrośliśmy i gdzieś przez lata, pamiętam jak byłem mały, gdzieś te wszystkie lektury, jakby w ogóle mnie to nie interesowało, jak byłem dzieckiem. I teraz tak patrzę, że te wszystkie lektury, które nam kazano czytać, bardzo dużo było tam takich ciężkich, takich dramatów, takich cierpienia i tak dalej, i tak dalej. Dużo wojny się przewijało, czyli jakby uczymy dzieci, straszymy dzieci tak naprawdę. Ich doświadczenie dzieci, czy mnie jako małego dziecka, małego chłopca, było, żeby nie ufać światu, żeby nie ufać innym ludziom, żeby nie ufać innym państwom, żeby nie ufać generalnie innym ludziom, żeby się obawiać o przyszłość, bo też tego doświadczyliśmy jako kraj, gdzie wojny i różne konflikty powodowały to, że nie było co jeść, że nie było gdzie spać, gdzie cały czas byliśmy na tym takim przetrwaniu, staraliśmy się przetrwać.
I to wszystko gdzieś tam, chcąc nie chcąc, gdzieś tam w nas być może jest i przynajmniej powiem za siebie, że gdzieś to właśnie <laughs> od wczoraj czuję. I też jak to wpływa na naszą relację z innymi ludźmi, ale również z innymi państwami, z różnymi relacjami, z krajami. I będąc nieraz w różnym otoczeniu różnych ludzi z różnych państw i podróżując i też mieszkając za granicą, widzę, jak inne nacje na to reagują oraz jak Polacy reagują na obczyźnie. Jak nagle wyjeżdżając czujemy się mali, czujemy się gorsi w pewnym sensie. Dużo ludzi wyjechało za granicę za pracą, za chlebem i gdzieś w tych krajach podejmujemy się jako Polacy takich rzeczy czy takich prac, których generalnie w Polsce byśmy nie wykonywali za bardzo. Ale robimy to, bo pieniądze, bo obawy, no obawy generalnie, czyli to znowu to przetrwanie takie, które gdzieś być może mamy w sobie jako efektem, być może być też jakby trochę historycznie, dlatego tak mówię o tej historii, która to z drugiej strony historia jest historią jednego punktu widzenia, dlatego że też zdałem sobie sprawę w życiu, że historia nie jest tak naprawdę żadna historia, która jest opowiedziana, żadna książka, żaden wykład, nic nie jest tak naprawdę prawdą, tak przez duże P, z dużych liter. Wszystko jest prawdą, czyli wizją danej osoby czy danych ludzi w danym momencie na temat jakiegoś wydarzenia. I mówię to też jako dziennikarz, pracując w mediach przez ponad 15 lat, gdzie nagrywając setki różnych wywiadów z politykami, z gwiazdami, z zwykłymi ludźmi, czy bezdomnymi nawet. Jak będąc w tym samym miejscu, w tym samym wydarzeniu, czy na tej samej konferencji prasowej, później oglądając, powiedzmy, wiadomości w różnych stacjach telewizyjnych, widziałem, jak ten sam event, to samo wydarzenie, ta sama konferencja była inaczej przedstawiona. Jeżeli widzę to w obecnych czasach, to dlaczego coś, co się działo 100 lat temu, jest tak samo interpretowane? No nie jest. Nie jest dla Druga wojna światowa chociażby dla Niemców w szkołach na pewno jest pokazywana inaczej niż w Polsce. A Chińczycy o drugiej wojnie światowej wiedzą zupełnie coś innego niż w Europie. I tak dalej, i tak dalej. I wszystko jest jakby kwestią perspektywy. I nasza perspektywa na temat wojen czy drugiej wojny światowej będzie z pozycji cierpienia i z pozycji obwiniania, że Niemcy nas zaatakowali albo wcześniej gdzieś tam byliśmy pod zaborami.
I to wszystko jest jakby kwestią perspektywy, bo w innym kraju ta historia będzie pokazana inaczej. I to wszystko też pokazuje, jakby dzięki temu zrozumiałem, jak to wszystko jest iluzoryczne, jak to jest wszystko takie jakby woda taka płynąca i nic nie jest tak w 100%, jak tak naprawdę było, bo nawet to wideo będzie odebrane przez każdego z Was inaczej, na wasz unikalny sposób i każdy być może wyciągnie z tego coś innego, a ktoś być może osądzi, ktoś być może <laughs> powie, że nie wiem, co mówię, a ktoś może będzie zachwycony. Prawda? I nawet opowiadając teraz o tym wideo innym osobom, każdy może powiedzieć inaczej. I to jest właśnie to, o czym mówię, czyli ta historia, czyli to wideo, dajmy na to, jest historią i każdy może interpretować tą historię, to wideo w inny sposób. Ok, mam nadzieję, że to jakby udało mi się bardziej wyjaśnić, jak to widzę. Natomiast wracając teraz do poczucia własnej wartości, jak jesteśmy za granicą. Chciałem coś powiedzieć, co mi dzisiaj przyszło. Mianowicie chciałem zwrócić się do prezydenta Polski, pana Bronisława Komorowskiego, jak również do innych polityków, a także zwykłych ludzi. Natomiast do pana prezydenta gorący apel, żebyśmy jako Polacy nie bali się i nie obawiali się innych nacji. Czyli jeżeli się spotykamy z prezydentem Stanów Zjednoczonych Barackiem Obamą, to nie czujemy się gorsi. Jako kraj, jako człowiek nie czujemy się gorsi. Z drugiej strony nie czujemy się też lepsi. Czyli prezydent Komorowski nie jest lepszy od prezydenta Obamy. I odwrotnie. Chodzi o to, żeby traktować siebie na równi, żeby to, że jeżeli ja rozmawiam z Amerykaninami tutaj, z Amerykanami, może lepiej, a nie oznacza, że ja się mam czuć gorzej. To, że rozmawiam z jakimś, powiedzmy, biedniejszym krajem, czy z jakąś nacją, nie oznacza, że ja mam się czuć lepiej. I zdając sobie z tego sprawę, tak naprawdę gdzieś to poczucie własnej wartości jest bardziej takie prawdziwe. A jesteśmy bardziej szczerzy, otwarci i jakby szanujemy siebie, jednocześnie nie odbierając niczego drugiej osobie, co jest tak naprawdę gigantyczną rzeczą, z której zdałem sobie sprawę. I nie chodzi, żeby być chłopcem na posyłki, że nie wiem, jakieś biznesy możemy załatwić i ktoś nas wykorzystuje albo ktoś nam mówi, co mamy robić, czy to z perspektywy państwa jako Polski, czy z perspektywy własnych jakby korzyści.
Chodzi o to, żeby być sobą i mówić szczerze, bycie sobą, ale też nie jakby być, i tutaj może też zastosuję, czy jakby przywrócę te wady, czy emocje, może nie wady, czy rzeczy, które gdzieś tam obserwuję i obserwowałem siebie jako osobie urodzonej w Polsce, czyli ta zawiść i taka, czy zazdrość, i podobne tego typu cechy, które gdzieś tam wiele osób ma w sobie i też obserwując, mieszkając na obczyźnie, obserwując, jak jeden drugiego chce wykorzystać i kombinować i oszukać tak naprawdę. Tak, użyję tego słowa, którego bym kiedyś nie użył. Przekręcić może też. Gdzie obserwując chociażby takie nacje jak ludzie pochodzący z Azji, gdzie są na innym terenie, w innym kraju się wspierają razem, tak Polacy wyjeżdżają za granicę i jeden drugiemu wilkiem. I tylko chce jednego wykorzystać, bo ten jest dłużej w danym kraju niż ten drugi, zamiast siebie wspierać. Wsparcie, współpraca, to jest to, co buduje, co nam sprawia radość, a nie przekręcenie kogoś na $100, czy 100 złotych, czy 100 funtów. Co wcześniej czy później być może odbije się, czy wyjdzie na jaw. Tak więc szczerość bym rekomendował, bo to działa. Może nie od razu, ale w dłuższej perspektywie zdecydowanie. No i plus lepiej się czujemy. Także to chciałbym poruszyć. Jak również takie, może zmieniając temat na chwilę, chciałbym powiedzieć coś o sporcie, czy też ta złość, nienawiść do drużyn piłkarskich czy innych zespołów. To jest w ogóle ciekawe, że tak powiem, zjawisko, czyli jakby to ująć. Urodziłem się w Warszawie i w Warszawie są dwa kluby, Polonia Warszawa i Legia Warszawa, jeśli chodzi o piłkę nożną. I obserwowanie, jak jedna drużyna, czy kibice jednej drużyny nienawidzą się kibiców drugiej. Czy to nie jest trochę paranoja? Nie jest trochę żałosne? Być może to osąd, na pewno jest, ale z drugiej strony ludzie nienawidzą siebie, nawet siebie nie znają. Ludzie nienawidzą innego kraju, nie znając tych ludzi. Ludzie nienawidzą innej rasy, nie znając tych ludzi tak naprawdę. Dlaczego? Dlatego, że taki, że tak powiem, programming dostaliśmy, tak nam powiedziano i my w to uwierzyliśmy, że ten zespół jest lepszy od drugiego. Albo że ten zespół z Warszawy jest lepszy od zespołu z innego miasta.
gdzie wszyscy jesteśmy z tego samego kraju. Ale jak wyjdziemy szerzej, to zespół polski, nagle wszyscy się <laughs> integrują, wszyscy są za Polską, jeżeli Polska gra z innym krajem i wtedy inny kraj jest B. Ciekawe spostrzeżenie, ciekawe myślę. I ten taki podział na ja, ty, my, oni. Że ja jestem lepszy od ciebie, my jesteśmy lepsi od nich. I że Legia Warszawa jest lepsza od Polonii, a ci, co są za Polonią, powiedzą, że Polonia jest lepsza. Trochę to śmieszne. Tak mi się wydaje. Gdzie osądzamy, oceniamy innych, w ogóle ich nie znając. I bijemy się, czy kłócimy się o pierdoły, które nie mają żadnego znaczenia. Żadnego. Ale dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że być może to też jest połączone z tą historią, o której mówię, czyli ta chęć udowodnienia być może, o której jeszcze nie wspomniałem, czegoś. Czy takiej walki, obrony walki, tych dramatów, które nasz kraj przeszedł. No dobra, to było <laughs> może pora na coś pozytywniejszego. Myślę, że to wszystko, co się zdarzyło do tej pory w naszej historii, wszystko było po to, abyśmy czegoś się nauczyli jako naród, jako może nawet cywilizacja, konflikty na ziemi i tak dalej, wojny, które zresztą do tej pory trwają. I myślę, że może jako nacja, ludzie na planecie Ziemia, może czas się obudzić lekko z tych separacji i wytykania palcami, że coś jest złe albo coś powinno być inaczej niż jest. I tak naprawdę to wideo jest kolejnym przykładem osądów moich na temat różnych rzeczy i zdaję sobie z tego sprawę, ale też chciałem to poruszyć, żeby każdy jakby spojrzał na swoje podwórko, siebie samego wewnątrz. Co tak naprawdę jest, co nas hamuje przed wzrostem, przed radością, przed miłością, dla których słowo miłość jest takim słowem B, o nie, miłość, nie, to jest miłość. Gdzie tak naprawdę każdy tego szuka, chcąc czy nie. Jeśli ktoś ogląda to wideo i tak, o miłość, co on gada. Nie. Ty też potrzebujesz miłości. Okej, długie to wideo się zrobiło, chyba najdłuższe w moim życiu, ale takie rzeczy, którymi chciałem się podzielić, coś do refleksji. I też, kochani, nie obwiniajmy siebie za nic, akceptujmy siebie takimi, jakimi jesteśmy, kochajmy siebie takimi jesteśmy.
Bez próbowania rozszyfrować, jak co powinno być, albo że coś jest nie tak, a raczej zajrzyjmy w siebie i zwróćmy uwagę, co nam nie służy i w którą stronę może warto pójść, gdzie nam i co nam sugeruje intuicja. No to chyba tyle na dziś. Gorąco pozdrawiam. Mimo takiego może ciężkiego czy innego wideo przesyłam dużo pozytywnych wibracji wszystkim. No to tyle. Pozdrawiam. Pa, pa.